Dobra, wyjaśnijmy sobie coś. Ukraina nie powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym. No to kiedy? Po rozpadzie Z S R R powstały nowe granice Europy Wschodniej, jakie znamy. Ale około siedemdziesiąt lat wcześniej, podczas pierwszej wojny światowej, rozpadło się Imperium Rosyjskie. I powstały państwa takie jak Polska, Białoruś, Ukraina, Litwa, Finlandia i tak dalej. E, W mniej więcej takich granicach. Ale w Rosji wybuchła rewolucja bolszewicka. W międzyczasie Polska i Ukraina toczyły wojnę, a Polska ją wygrała i zdobyła Lwów. Wtedy Czerwona Hołota maszerowała na zachód Europy i marszałek Piłsudski oraz Symon Petlura podpisali sojusz. Bolszewicy weszli na teren Ukrainy i Polski. Zepchnęli ją pod Warszawę i Lwów. Polska w bitwie pod Warszawą pokonała bolszewików i zgodnie z traktatem w Rydze Ukraina została częścią Z S R R. Po drugiej wojnie światowej, e, granice polskie zostały przesunięte na zachód, a Ukraina jako część Z S R R dostała Kresy. I po rozpadzie Z S R R została w obecnej formie, jaką znamy. Uwinęliśmy się z historią Ukrainy w minutę. Następny proszę!